Hej siemaneczku, jest Aberka i moi drodzy, pewnie wiecie, że przeprowadzamy się do Milionowic. Podjęliśmy taką decyzję zarówno z chłopakami z Lodolandii, jak i z wami, czyli widzami, bo wasz głos jest bardzo, bardzo ważny. Moi drodzy, powiem wam tylko tyle. Jest jedna rzecz, której na Milionowicach niestety zrobić nie można, a bardzo mi na niej zależy. Nie wiem z jakiego powodu, ale serio, bardzo mi zależy na tym, aby pokonać smoka. Słuchajcie, w Milionowicach na koordynatach 960 tysięcy, na 42 tysiące, jeśli się nie mylę, niestety nie ma nigdzie w pobliżu żadnego endu, więc gościu, no taka sytuacja, że musimy to zrobić teraz. I słuchajcie, jako że ustaliliśmy z chłopakami, że mamy kilka dni na to, aby dopiąć swoje sprawy, to właśnie chciałbym przez te ostatnie 2-3 dni zająć się, słuchajcie, smokiem. Chciałbym odnaleźć end, ale zanim to w ogóle ogarnąć sobie itemki, to zwłaszcza w tym odcinku, i rozwalić smoka, aby być spełnionym, jeśli chodzi, słuchajcie, o ten survival i wtedy wrócimy sobie na Milionowice. Mam nadzieję, że, słuchajcie, będziecie właśnie mi tutaj towarzyszyć podczas tej mojej trzydniowej przygody, bo dzisiaj, słuchajcie, musimy zrobić koniecznie epickie itemy. Jutro musimy koniecznie znaleźć end i pojutrze musimy koniecznie rozwalić smoka. Nie widzę innej możliwości. Mam przygotowane oczywiście jakieś tam itemki typu właśnie łuk, ale trzeba to ponaprawiać. Na te itemki, słuchajcie, trzeba dać nederytową sztabkę, więc musimy się w dzisiejszym odcinku udać właśnie do naszego miasta. Musimy kupić enderperły. Tutaj miałem w ogóle chyba złoto, mam trochę emeraldów. Musimy, słuchajcie, między innymi zrobić sobie właśnie blaze'owe te enderperły, żeby były oka pająków. I Agentix mówił, że Rasek kopał diamenty, co w ogóle bardzo dziwnie brzmi, ale no ja w to wierzę, to że podobno znalazł w ogóle twierdzę do endu i że ona się znajduje jakieś 2000 kratek stąd, więc tak naprawdę niedaleko. Powiem wam tylko tyle, ja jestem mega podjarany. Mega podjarany, słuchajcie, tą akcją, że będziemy rozwalać smoka, bo to jest chyba najfajniejsza rzecz w całym Minecrafcie, jeśli chodzi o takie trudne rzeczy, no nie? No, znajdowanie diaksów, nederytu, pokonywanie smoka, to są takie najważniejsze rzeczy. Dlatego, słuchajcie, mam nadzieję, tak jak już mówiłem, że będziecie właśnie mi tutaj towarzyszyć, bo dzisiaj zrobimy taki stary, dobry survival, gdzie będziemy musieli pochodzić po naszych villagerach, będziemy musieli się powymieniać, będziemy musieli zrobić właśnie zbrojki, naprawić zbrojki, żebyśmy byli na tego smoka przygotowani. My gramy na trybie hard, więc... Ejejej, karamba, słuchajcie, chyba nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo smoka pokonać. Wchodzimy w ogóle do naszej pierwszej tajnej bazy, pamiętacie? Tutaj były wszystkie zgromadzenia z Bobo, z Maciochem, jak rozwalaliśmy gang USA. No i pamiętam, słuchajcie, tutaj są nasze itemki. Mamy, słuchajcie, nederytowe itemki, mamy, słuchajcie, jakieś książki, mamy też, słuchajcie, właśnie sztabki nederytu, więc trzeba będzie właśnie takie mroźne na przykład papcie z Protectionem 4, Feather Fallingiem 4 czy niezniszczalnością połączyć właśnie z taką sztabką nederytową. Trzeba będzie, słuchajcie, tak samo zrobić z hełmikiem, czy chociażby klatą, chociaż w ogóle patrzcie, klatę to my tutaj mamy w sumie nederytową, to wiecie co, wymieńmy sobie jedną na drugą, nie? Ja myślę, że to, słuchajcie, jest dobre. Ty, czemu ja tu jestem rozmazany? Hale, dobra, nieważne. I teraz tak, słuchajcie, jeśli chodzi o spodenki, no to te spodenki są też nederytowe, no i słuchajcie, hełmik, niestety hełmiku nie mamy, więc pozostaje nam, słuchajcie, teraz właśnie ruszyć tyłek i zrobić, słuchajcie, to nederytowe, bo to nas nie będzie kosztowało level, słuchajcie, to nas ewidentnie level nie kosztuje, więc robimy epicki hełm, robimy także, słuchajcie, epickie, mroźne Papcie! I teraz, słuchajcie, jesteśmy cali nederytowi. Powinienem był to zrobić już dawno temu, co naprawdę. W każdym razie do zrobienia jeszcze mamy mnóstwo innych rzeczy, więc subskrybujcie kanał. Najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są tutaj filmy. Każdego jednego dnia są tutaj filmy, więc warto być na bieżąco. Wiecie co? Wezmę sobie jeszcze jedno kowadło, co? Pozwolę sobie. Ty! Co ja tutaj w ogóle rozwaliłem? A i wpadajcie, słuchajcie, jeszcze na sklep www.abraety. Pierwsza linijeczka w opisie to, słuchajcie, jest mój sklep, więc warto akurat tam sprawdzić, bo takie kozackie na przykład bluzy na was czekają. A ja, słuchajcie, w ogóle powinienem sprawdzić tutaj skrzynki no właśnie! Wiedziałem, słuchajcie. Wiedziałem, że mam tutaj więcej emeraldów. No i pytanie, czy, słuchajcie, tutaj nie znajdę jeszcze jakiegoś złota. O! Poteczki na siłę! To w ogóle jak znalazł. Na rozwalanie smoka? Nawet o tym bym nie pomyślał, a to genialna rzecz, słuchajcie, to się nam naprawdę bardzo, bardzo przyda. Tutaj wiecie co, szukam jeszcze, słuchajcie, enderpearl, akurat enderperły to sobie kupimy, ale słuchajcie, tego Blaze... O! No, mamy Blaze Powder, jazda, słuchajcie, wiedziałem, że my mamy rzeczy, ja wiedziałem, że my mamy rzeczy, patrzcie, to są kolejne emeraldy, ja cię kręcę, ej, my nieźle stoimy z tymi itemami, naprawdę nieźle. Tutaj, słuchajcie, też jest łuczek, tu są w ogóle też mieczyki, no ale tutaj, słuchajcie, tutaj trzeba będzie ewidentnie dać, słuchajcie, jakieś... No, czy my mamy jakąś w ogóle taką książeczkę? Tu jest Protection 4, no nie, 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 słuchajcie, Mending by się przydał jednak na ten łuk, dlatego że on ma 96 użyć, to nie jest dużo, a jednak smok, słuchajcie, to nie jest łatwa rzecz do rozwalenia. Ewidentnie, słuchajcie, to nie jest łatwa rzecz do rozwalenia. Tutaj gość w ogóle jest zaklinowany, CR7, czy on ma, słuchajcie, ten... On nie ma! Będziemy musieli łuk naprawiać ręcznie, no dobra, ale w każdym razie teraz udajmy się do naszych villagerów i spróbujmy. O ile w ogóle to jest możliwe. Zrobić tutaj dużo enderpereł. Mamy też trochę złota, więc możemy sprzedać w ogóle trochę emeraldów. No i pójdziemy to właśnie sobie naprawiać. Tutaj akurat Agentix i Elviso chyba grali właśnie w Nie wybierz złej dziury w Minecrafcie. To też jest fajna sprawa swoją drogą. Trzeba będzie to zrobić, jak wrócimy do Milionowic, bo teraz mamy ważniejsze rzeczy. Ja muszę szybko pokonać smoka, bo w Milionowicach niestety nie jest to możliwe. Bierzemy tego typa, sprzedajemy mu oczywiście to co potrzeba i bierzemy perły. Słuchajcie, 12 pereł. Mało. Bardzo mało. Jak się, słuchajcie, robi te oka pająk, w ten sposób, 12, to znaczy teoretycznie nam to wystarczy, żeby zrobić portal, ale podczas szukania portalu, słuchajcie, trochę tych pereł się psuje, więc no to nie jest dobry wynik, słuchajcie, tutaj nie jest dobry wynik. Mamy łuk, łuk akurat jest spoko, bo będziemy musieli połączyć jednego z drugim. I pytanie, czy, słuchajcie, ender perełki znajdziemy także u Bobiego, pamiętacie Bobiego? Tutaj jest Bobby. No i słuchajcie, on niestety pereł nie ma. Ma złoto, więc możemy sobie zrobić więcej emsów. Ja po prostu będę musiał poczekać, słuchajcie. Będę musiał poczekać, aż mu się zachce robić kolejne ender perły. Spoko, ja mam czas. Ja mam mnóstwo rzeczy, słuchajcie, do naprawienia. Akurat zbrojka to w miarę, ale ten łuk, słuchajcie, potrzeba nam 33 levele?
Ej, to jest za dużo. To jest za dużo. Znaczy, ja mam 36, ale... No kogoś pogięło, że ja mam tyle no ale ja muszę, słuchajcie. No muszę, no nie ma innej opcji. Będę musiał ogarnąć jedzenie, będę musiał odłożyć nederyt, będę musiał wziąć dużo bloków, bo my, słuchajcie, idziemy do endu. Mamy też poteczki, słuchajcie, trzeba będzie wziąć wiaderko z wodą. No kurczę, dużo rzeczy do zrobienia. A słuchajcie, jakbym chciał w tę stronę połączyć łuk, to jest too expensive, to w ogóle odpada. Nie, no to niestety, ale moi drodzy, no musimy. To już wolę go nazwać, słuchajcie. K, O, Z, A, C, K, I, Ł, U, K. Nie, zrobimy tak. Ł, U, K. Dobra, słuchajcie, w ten sposób. No niestety, 34 levele za to zeszły. 34 levele! No tak drogo to jeszcze chyba nigdy nie było. Ale spoko, idziemy ogarniać kolejne rzeczy, bo jutro musimy znaleźć end. Totalnie, słuchajcie, totalnie. A potem będziemy mieli jeden dzień na rozwalenie smoka. Aczkolwiek wydaje mi się, że słuchajcie, w takich itemkach, gdzie wszędzie jest Protection 4, wszędzie jest tak naprawdę naprawa i te unbreakingi, no to szczerze, czy smok ma z nami jakiekolwiek szanse? Chyba nie. A jeśli ma, no to kurczę, to spróbujemy go rozwalić, nie? Ja przypominam, moi drodzy, o sklepie www.abra.yt, pierwsza linijeczka w opisie. Pamiętajcie o tym, to jest mega, mega ważne, dlatego że codziennie oczywiście na was czekają fajne rzeczy. Czy to bluzy z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubki w różnych kolorach, wzorach, dla chłopaków, dla dziewczyn. I możecie ustrzelić darmową dostawę od 149 zł. Czyli jak zamawiacie właśnie na przykład chociażby koszulkę i bluzę w jednym zamówieniu, to już wtedy nic nie płacicie za kuriera. To jest akurat mega, mega fajna opcja, więc wpadajcie, zamawiajcie koniecznie. www.abra.yt, pierwsza linijka w opisie tego materiału. Wiecie co? Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie, słuchajcie, odłożymy ten nederyt, bo on akurat niech sobie tutaj leży. To jest dla niego dobre miejsce, albo nawet schowamy, słuchajcie, do schowka, do naszego schowka. No i pytanie, czy to jest, słuchajcie, wszystko, co my możemy zabrać, jeśli chodzi o cenne rzeczy? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że ewentualnie można by zabrać, słuchajcie, trochę skóry i sobie zrobić jeszcze z tego emeraldy, ale tym się nie będziemy teraz zajmować. Musimy zrobić, słuchajcie, ender perełki, żeby tego było więcej. Musimy zrobić dodatkowo, słuchajcie, jeszcze... Nie, no czekajcie, no łopaty to ja nie muszę takich rzeczy naprawiać. Szybko będę mógł się tam przekopać i tak dalej, i tak dalej. No trzeba będzie zrobić łódkę, trzeba zabrać drewno. Tak, słuchajcie, drewno. To na pewno, słuchajcie. Więc teraz uderzamy sobie, słuchajcie, do naszej Lodolandii. Jako że ja mam te buty, które, wiecie, tworzą lód, to ja mogę chodzić prawo, lewo, lewo, prawo i gościu, no i w ogóle jest picobello. W ogóle... Co tu robi ten baner? Miało nie być tych banerów już gangu Sruesa, no nie? Ja cię sunę, dobra, słuchajcie, lecimy. W ogóle przypomnę jeszcze, wpadajcie na TikTok, Instagram. Ja tam w ogóle lajkuję zdjęcia i TikToki osobom, które mnie obserwują. Spoko. Wbijamy się, słuchajcie, teraz do naszej pięknej, wspaniałej Lodolandii. Trochę łezka się wokół kręci, że tutaj była najbardziej chyba epicka wojna w ogóle w dziejach tego kanału, a my wracamy do Milionowic, ale spokojnie, słuchajcie.
Milionowice to jest ostoja naszych kanałów, ostoja naszej przygody, naszej między nami, widzami i youtuberami. Więc wydaje mi się, że spokojnie ogarniemy tak, żeby było wspaniale. Nie mówię, że będziemy robić kolejną wojnę, ale w Milionowicach na pewno, słuchajcie, będzie lepiej. Na pewno, dlatego że po prostu, no, za bardzo tęsknimy do tego miejsca. Naprawdę, przynajmniej ja. Nie, serio, przynajmniej ja, naprawdę, my tak tęsknimy do tego miejsca, że to jest po prostu masakra. Mamy, słuchajcie, tutaj różdżki Blaze'a, więc weźmiemy sobie tak. Odłożymy nederyt, odłożymy, słuchajcie, teraz to, odłożymy sobie, słuchajcie, trochę złota, to jest Silk Touch, dobra, strzały mamy, mamy naprawiony łuczek, słuchajcie, no tak naprawdę wszystko, co nam potrzeba, to mamy, no nie? No tylko tych pereł jeszcze troszeczkę, jeszcze, słuchajcie, troszeczkę właśnie perełek moglibyśmy sobie tutaj zgarnąć, weźmiemy sobie troszeczkę, słuchajcie, jeszcze, wywal mi to, weźmiemy sobie, słuchajcie, drewienka, bo to drewno zawsze się przyda, czy żeby stworzyć łódkę, czy żeby stworzyć cokolwiek innego, więc jazdunia, moi drodzy, w ogóle, ej, skoro wychodzę z domu, to bym zamknął chociaż drzwi, co? Tutaj nie mam drzwi. Dobra, mogą być kamienne, słuchajcie. Trzeba zamykać drzwi za sobą, no przynajmniej tak mi się wydaje, no moi drodzy, no wypadałoby. Dobra, tu jest za mało, słuchajcie, tego. Tutaj też, słuchajcie, nie ma, tutaj nie ma. Ty, czy ja nie mam drewna? Czy ja naprawdę muszę pójść i kupić do... Dobra, mogę pójść do Bobo i kupić u niego 32 drewna. On ma przecież sklep automatyczny, czyli tak, biorę... I to są też w ogóle płonące różdżki, a są enderperły u niego? Czekajcie, u niego nie było enderpereł? Bo nie pamiętam, słuchajcie, czekajcie, to są książki. Ej, naprawdę? Nie było gdzieś do kupienia, słuchajcie, enderpereł u kogoś? Nie, to są szmaragdy do kupienia. No dobra, no szmaragdów to on oczywiście ma od groma. Ale słuchajcie, niestety u niego nie ma enderpereł. A coś mi tak świtało, no oczywiście się pomyliłem. Słuchajcie, 4 emeraldy, raz, dwa, trzy, cztery. Wrzucam. Zakupy w sklepie Bobo oczywiście są zrobione. W zamian mamy drewno. Musimy też, słuchajcie, odłożyć na pewno TNT. Nie mogę ze sobą brać TNT, to jest akurat, myślę, głupi pomysł. I słuchajcie, ściemnia nam się, więc musimy szybciutko uciekać i zrobić, słuchajcie, te enderperełki. No nie, musimy ich kupić więcej. Kolejna dwunastka pewnie nam wleci. Ja pozwolę sobie już w ogóle przerobić to na deski. Tutaj zrobimy sobie crafting table. Zrobimy sobie od razu, słuchajcie, łódeczkę, nawet, słuchajcie, dwie sobie zrobimy łódeczki, bo dlaczego by nie? Przerobimy sobie, słuchajcie, na więcej desek. Zabierzemy oczywiście ten crafting, bo on się nam tutaj nie przyda, a my będziemy płynąć tymi łódkami, więc no wiadomo. Łopatę, słuchajcie, odkładamy, kilof odkładamy. Już będę miał od razu przygotowane jakby itemki. Teraz robimy, słuchajcie, w ten sposób. Robimy tak, robimy, słuchajcie, tak. Wiaderko z wodą! Wiaderko z wodą, to jest koniec, no to jest ważne, słuchajcie. Dobra, to jest ważne. Ja wiem, miałem olewać, słuchajcie, to. Ale bierzemy wiaderko z wodą, zapomniałem o tym totalnie. Ale wy... Nie wiem, czy wy rozumiecie, słuchajcie, powagę sytuacji. My mamy jedną szansę, żeby rozwalić tego smoka, bo naprawdę my mamy ustaloną mniej więcej datę powrotu do Milionowic i musimy się jej trzymać. Dlatego nie ma opcji, że my nie pokonamy tego smoka. Jeśli potrzebuję wiaderka z wodą, no niby mam budki z powolnym spadaniem 2, czyli wiecie, kiedy akurat spadam, to nie dzieje mi się wielka krzywda, ale mimo wszystko wydaje mi się, że bezpieczniej byłoby faktycznie wziąć to wiaderko, zrobić i w razie co móc skakać, normalnie sobie skakać właśnie do wody.
Więc teraz tak, słuchajcie, zjeżdżamy sobie tutaj na dół, idziemy sobie szybko do crafting table, moi drodzy. Dobra, pyk, teraz robimy raz, dwa, trzy, robisz wiaderko ty i uciekamy, słuchajcie, szybciutko po te ender perełki. 24. To będzie git, bo żeby zrobić portal potrzeba 12, a troszeczkę będzie nam się oczywiście psuło podczas poszukiwań. Więc wydaje mi się, że akurat 24 to naprawdę świat i ludzie wystarczy nam. Bierzemy tutaj też, słuchajcie, oczywiście poteczkę. Z poteczką na siłę to w ogóle może być tam dużo łatwiej, bo my mamy i tak bardzo dobre itemy. Wiecie, to jest łuk z płomieniem, to jest łuk z odrzutem, to jest łuk z mocą 5. On zadaje, wiecie, tyle obrażeń, że kiedy bije gracza bez zbrojki, to gracz pada na jednego hita. No rozumiecie. Więc to jest całkiem grubo. Oczywiście trzeba będzie uważać na... No wypadł mi z baru! Nie! Przestańcie, przestańcie, nie atakujcie mnie, zostawcie mnie. Trzeba będzie oczywiście uważać, słuchajcie, na to, żeby endermany mnie nie zaatakowały, bo ja mam mieczyk z płomieniem, ale myślę, że damy radę. Dobra, gościu, współpracujemy. Dobra, mamy, słuchajcie, kolejne 12 enderpereł, więc robimy sobie oczywiście te takie endowe, no nie? I teraz tak, typie, ja bym chciał się z tobą dogadać. Pytanie, czy słuchajcie, w ogóle powinienem brać buteleczki z expem. Wezmę 12 butelek, już wam tłumaczę dlaczego. Ja mam zbroję z mendingiem, tak? Czy wszędzie jest mending, słuchajcie, tu jest mending, tu jest mending, tu jest mending i tu jest mending. Czyli gdyby moja zbroja za bardzo padała, wiecie, no nagle się okazuje, że klepa, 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 no jest problem. To wtedy mogę sobie szybko wyrzucić te buteleczki i akurat będę w miarę bezpieczny. Tak, może nie jakoś wybitnie, ale troszeczkę mi się ta zbrojka po prostu naprawi. Więc teraz tak, słuchajcie, bierzemy łódkę. Łódkę damy, słuchajcie, sobie na razie za kamień. No i pytanie, czy to jest, słuchajcie, wszystko. Odłożę sobie tutaj, słuchaj, nie, nie odłożę tutaj, odłożę sobie stamtąd, bo Agent X mi powiedział, że słuchajcie, ta twierdza endowa, czekajcie, nawet upewnię się, słuchajcie, rzucę jedno. Ty, gdzie, tam, no właśnie, dobrze, czyli agent dobrze mówił, że twierdza endowa jest w tamtą stronę, więc słuchajcie, itemki możemy zostawić sobie właśnie tutaj w naszym nawet starym domku. Wiecie, resztkę tych, bo i tak musimy, słuchajcie, tam po prostu się udać. Pytanie, czy faktycznie będzie łatwo to znaleźć, czy nie, ale po prostu nie chciałbym wyruszać, słuchajcie, z za dużą ilością itemów. Agent też mi mówił, że on ograbił w ogóle tamtą twierdzę, ale nie widział portalu. Więc no, może być ciekawie, albo właśnie nieciekawie. Dobra, zabieramy, słuchajcie, to sobie przerobimy na deski, żeby nie zabierać więcej miejsca. Odkładamy to. Te kamienia, słuchajcie, też nam się tyle nie przyda, ale możemy już go wziąć. No i moi drodzy, jesteśmy gotowi na podbicie endu. Naprawdę. Już jutro, słuchajcie, wyruszamy właśnie na poszukiwanie endu, więc zostańcie z nami i pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, bo o różnych godzinach są filmy. Subskrybujcie także kanał Abra Games, bo tam jest codziennie seria z Minecraftowej tratwy i wpadajcie na sklep www.abraety, pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie gadżety, tak jak bluza z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubki w różnych kolorach, różnych wzorach dla chłopaków, dla dziewczyn i możecie ustrzelić darmowego kuriera, darmową dostawę od 149 zł, czyli jak zamawiacie na przykład bluzę i koszulkę w jednym zamówieniu, nic nie płacicie za dostawę. www.abraety, pierwszy link w opisie, a ja się nie mogę doczekać już jutra. Trzymajcie się, dobrego dnieczka, eleczko i